Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj robimy horoskop dla ryb i wodników i zapraszam wszystkie osoby tutaj, które są urodzone spod tego znaku, spod tych znaków, które mają ascendent w tych znakach lub mają ten znak w słońcu i księżycu. Teraz tak, tutaj w Waszym życiu pojawi się ktoś, kto nie tylko będzie tutaj ofiarował Wam swoją miłość i uczucia, ale będzie zabiegał o Was i o Wasze uczucia. To jest osoba cierpiąca, która doświadczyła czegoś trudnego. Być może ta osoba ma do podjęcia jakąś decyzję, która jest dla niej bolesna. Chodzi tu o wykreowaniu czegoś, no właśnie, czegoś nowego. Ta osoba ogólnie tutaj myśli o nowym początku, o jakiejś nowej drodze. Możliwe, że ta osoba myśli o nowym początku, o nowej drodze, ale już bez tego bólu i cierpienia. Ja mam wrażenie, że ta osoba tutaj rusza do przodu. No właśnie, rusza do przodu, żeby się z Wami tak naprawdę związać, żeby ofiarować Wam swoją miłość, swoje uczucie, swoją miłość bezwarunkowo. I to Wasze, Wy oboje tutaj zresztą nawzajem Ofiarujecie sobie miłość i uczucia, was tak naprawdę połączą ze sobą, zwiąże ta miłość te odradzające się, być może powstające, kreujące się między wami uczucia. I to będzie powód do radości, do świętowania. Tak jak mówiłam, wy wyruszycie podróż, tutaj pełno uczuć. No właśnie, jakby uwolnicie waszą miłość, która była wcześniej splątana i w końcu zaczniecie sobie nawzajem jakby okazywać tę miłość i te uczucia. Mimo niezdecydowania bądź wątpliwości, wy podejmiecie decyzję, tak naprawdę o której myśleliście od dłuższego czasu. Ta decyzja dotyczy tutaj Królowej Mieczy, no właśnie, jej uszczęśliwienia. Tutaj jej uszczęśliwienia tak naprawdę. Możliwe, że ona też w końcu dostrzeże, że wy tutaj, że ta Królowa Mieczy dostrzeże, że ten Król Mieczy tutaj o nią zabiega, tutaj stara się o nią i tutaj być może doceni jego zabiegi. Możliwe, że wy oboje cierpicie, ale tutaj nie przyznajecie się do tego cierpienia. No właśnie, wy ukrywacie ten ból i cierpienie, które waszej miłości, waszych uczuć, które były spowodowane jakimś nagłym, szybkim, być może nie do końca przemyślanym działaniem, bądź decyzją, która tak naprawdę wywołała was jakieś wątpliwości, być może lęki i obawy tutaj dotyczące waszych uczuć, ale mam wrażenie, że wy tu Że wy tu się rozprawicie z tymi lękami i tak naprawdę rozpoczniecie, podejmiecie decyzję razem wspólnie, która będzie dotyczyła waszego połączenia. Kochani, na koniec to już to koniec na dzisiaj. Żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejny horoskop o wszystkich 12 znaków zodiaku, który odbędzie się już w następną sobotę.